Natomiast spotkałam się z ludźmi, którzy po prostu potrzebowali pomocy w postaci właśnie takiego lokum, tak zwanego temporary accommodation, hosteli i tak dalej, tymczasowych. I wiem, jak to wygląda, wiem, jak to wygląda, wiem, no to była wielka ściema zwyczajnie. Ten człowiek po prostu tylko tutaj przyjechał i, i sprzedał te wszystkie, te wszystkie miejsca, jakby miejscówki, wiesz, tych ludzi. I nic więcej nie zrobił. Wszyscy ludzie zobaczyli w nim rzeczywiście nie Samarytanina, a, a człowieka rzeczywiście, który, który po prostu jest, o Boże, no, wilkiem, wilkiem w owczej, z wilkiem w owczej skórze.
Yy, wiesz co, poczekaj.
I rzeczywiście, żeby, żeby, żeby spojrzeli na oczy.
To znaczy, mówię, jego tylko zawsze interesowało to, żeby mu się zgadzały wyświetlenia, a jak będą wyświetlenia,
Oczywiście, oczywiście. No spójrzcie, spójrzcie na to. dwieście czternaście tysięcy subskrypcji, a filmy mają oglądalność załóżmy czterdzieści tysięcy. Gdzie są pozostałe osoby, które takiej jak mają potwierdzenia w ogóle absolutnie w, w rzeczywistości.
no słuchaj,
<clears throat> Nie, kompletnie nie pomagał. Był wyganiany stamtąd wręcz po prostu. Nikomu nie pomógł, tylko tak jak powiedziałam wcześniej, że jednej tylko jedynej osobie, to był mężczyzna, którego zresztą znałam, który niestety cztery miesiące e, żył obok, e, dobra, e, znałam go, cztery miesiące mieszkał w tym mieszkaniu, które mu jakby znaleźli. E, on od trzech tygodni już nie żyje. A to nie, nie jest racja absolutnie, że Samarytanin się do tego przyczynił.
jasne.
Nie, bo to był bardzo chory, bardzo chory, nieszczęśliwy człowiek. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie osoby, o resztę osób, żaden z nich nie dostał żadnego mieszkania i osoby z tych, z tych, nie tylko z tej organizacji, o której ja mówię, ale jeszcze z innych, które się zajmowały tymi osobami, były w wielkim szoku, którym ja powiedziałam, że pan y, Samarytanin y, pomagał. Po prostu był w wielkim szoku. Powiedziałam, że to jest kompletna bzdura i tyle.